Kiedy kobieta mówi te 5 zdań, o których zaraz powiem, to znaczy, że tak naprawdę Ciebie nie chce. Nie chce Cię, ale również nie chce Ci powiedzieć brzydko w twarz, żebyś opuścił jej życie. Po prostu powiedz jej te 5 zdań. Oczywiście tego jest więcej. Wyróżniłem tylko takich 5 najbardziej popularnych. A więc numer 1 jest to zostańmy przyjaciółmi. To oznacza, że tej kobiety nie pociągasz, ona chce, żebyście zostali przyjaciółmi, ale tak naprawdę to nigdy nie będziesz jej chłopakiem, nigdy nie będziesz jej mężczyzną. Ona po prostu nie chce ci powiedzieć wszystkiego prosto w twarz, aby cię może nie urazić, może nie ma tego w stylu mówienie po prostu prosto w twarz. Może jest osobą, która jest taka bardziej nieśmiała, nie jest pewna siebie i po prostu nie chce, abyś źle ją odebrał. Więc pierwsze to jest zostańmy przyjaciółmi. Numer 2 to jest zasługujesz na lepszą, zasługujesz na ładniejszą kobietę. To również jest nic innego jak poinformowanie cię, że po prostu jej nie pociągasz. Chcę, żebyś po prostu opuścił jej życie. Albo żebyś był w takiej sytuacji, że po prostu będziesz w jej życiu, ale ona nie dopuści cię do tego, abyś był z nią jako partner. Kolejny to jest nie jestem gotowa na relację. Kiedy kobieta mówi, że nie jest gotowa na relację, to znaczy, że za szybko działasz, za szybko postępujesz, za bardzo jesteś nachalny, za bardzo jesteś napalony, za bardzo za tą kobietą biegasz, za bardzo wydzwaniasz. Chcesz robić coś na siłę. I ona właśnie mówi poprzez ten komunikat, żebyś zwolnił, że po prostu robisz coś za szybko. Ale to również oznaka, że bardzo małe są ogólnie szanse, że będziecie partnerami. Kolejna to jest ja nie zasługuję na ciebie. Kiedy również coś robisz za szybko, kiedy pokazujesz bardzo szybko swoje intencje, to kobieta wtedy mówi, że ty zasługujesz na inną. Po prostu to jest nic innego jak również pewna technika, która mówi o tym, żeby nie to, żeby cię spławić, ale żebyś po prostu sobie nie myślał, że coś między wami będzie. A więc nie zasługuje na ciebie. I kolejna, ostatnia, czyli piąta, jesteś dla mnie za dobry. Jesteś dla mnie za dobry to również oznacza to, że Może na początku pokazałeś za bardzo, że ci zależy, zacząłeś kupywać prezenty, zacząłeś kupować różne upominki, zabierać tą kobietę, gdzie ta kobieta jeszcze nie zainwestowała swojej energii, jeszcze ta kobieta nie była przekonana, czy chce w ogóle być z tobą, czy chce wejść w relację, a ty zacząłeś być tym miłym facetem, o którym mówię na tym kanale, między innymi. No i później kobieta oczywiście się z tego wycofuje, bo widzi, że ty masz presję, widzi, że ty biegasz, widzi, że to ty inwestujesz więcej niż ona. Pamiętaj, że bardzo ważna rzecz, aby kobieta również inwestowała. Bo kiedy mężczyzna inwestuje tylko, to takiej kobiecie łatwiej po prostu odejść z takiej relacji. Dlatego zawsze inwestycja powinna być z dwóch stron. Kobieta, która jest zainteresowana tobą, to będzie inwestowała. Nie chodzi o to, że będzie inwestowała pieniądze, ale na przykład będzie inwestowała czas w to, że na przykład kiedy idziecie na wakacje, również ona się dołoży do tego, że będzie coś w tym kierunku robiła. Na przykład będzie szukała hotelu, będzie próbowała coś zorganizować, a nie będzie tylko siedziała i czekała, aż ty wszystko zrobisz. Jeżeli ty wszystko robisz, to po czasie, kiedy ta kobieta będzie chciała z tej relacji odejść, to ona to zrobi bardzo szybko i po prostu nie będzie miała skrupułów, dlatego że nic nie zainwestowała. Ludzie nie lubią tracić swoich inwestycji, dlatego bardzo ważne, kiedy usłyszysz, jesteś za dobry, po prostu to oznacza, że nie będziesz z tą kobietą. No i oczywiście, jeżeli macie swoje jakieś inne zdania, czy coś wiecie na ten temat, może doświadczyliście tego w przeszłości, to oczywiście zostawcie komentarz pod tym filmem. No i jeżeli oglądacie ten film z TikToka, to u góry w pierwszym linku będzie link do książki Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie w dwóch różnych formatach, audiobook oraz e-book. Bardzo ważne, aby cały czas dbać o swoją sylwetkę. Pamiętajmy, że atrakcyjny mężczyzna nie tylko to jest ten, który dba o siebie, ale również dba przede wszystkim o swoje zdrowie. To pokazuje, że jesteś pewnym siebie, to, że masz miłość do siebie oraz budujesz poczucie własnej wartości. No jeżeli oglądacie ten film z YouTube'a, to w pierwszym komentarzu pod spodem będzie link do właśnie tej książki, tym razem również w wersji książkowej. No i oczywiście subskrybujcie kanał, prześlijcie ten filmik dalej, skomentujcie i do zobaczenia. Pozdrawiam.